Proszę Państwa, dzisiaj są jedno pytanie i jeden komentarz. Pierwsze pytanie, czy powiem coś więcej na temat stosowania glicerolu w profilaktyce ketozy. Wydaje mi się, że Państwu to dosyć klarownie wytłumaczyłem, tylko powiem tyle, że glicerol jest związkiem glukoplastycznym, czyli związkiem, z którego bardzo szybko powstaje glukoza. Glukoza to jest ten cukier, którego krowa w porodzie ma deficytowej ilości. Stąd jeśli mamy dopalać na przykład wolne, niezestryfikowane kwasy tłuszczowe, kiedy ich jest za dużo, kiedy mamy za dużo ciał ketonowych, to musi być po prostu furia, musi być ogień, musi być pożar, czyli musi być bardzo duże uderzenie glukozy i właśnie związek pod tytułem glicerol, gliceryna, bo to to samo, temu pomaga. Jeszcze wiele lat temu myśmy bardzo byli dużym propagatorem, my żywieniowcy, a ja także oczywiście glikolu propylenowego. Dzisiaj patrzymy na to troszkę inaczej, a to między innymi za sprawą fenomenalnej pracy doktorskiej Ani, która była pisana w Krakowie u pana profesora Kowalskiego. I Ania, jeżeli gdzieś słyszy, to pozdrawiam Anię. Bardzo fajnie pokazała ścieżki przemian metabolicznych, w których udowodniła, że gliceryna daje lepszy efekt jako związek glikoplastyczny niż glikol. Ale to jest jedna rzecz. Druga rzecz to spójrzmy na to troszkę inaczej. Gliceryna produkt naturalny, gliceryna produkt słodki w smaku, gliceryna stosunkowo niedrogi produkt w stosunku do glikolu. Glikol z drugiej strony to jest ciężka chemia, 1,2 propandiol. Glikol jest, jak ktoś smakował, to ma taki cierpki smak, no i jest drogi, więc mamy do wyboru coś, co jest drogie, niesmaczne i ciężką chemią i działa troszkę gorzej niż coś, co jest tanie, naturalne i słodkie. Wybór jest oczywiście dzisiaj gliceryna. Tak jak mówiłem, 5 dni po porodzie, pół litra do pysia, jeśli widzimy, że jest potrzeba, inaczej mówiąc krótko, warto zawsze mieć w domu glicerynę w oborze i w sytuacjach, kiedy krowę widzimy, że coś się dzieje nie tak i jest krótko po porodzie, to jest to pierwsze uderzenie do pyska. Tu pan, przepraszam, ja sobie muszę przerzucić. Pan Mariusz napisał mi: witam, genialny pomysł z użyciem glukometru. Praca z panem profesorem musi być <laughs> wspaniały. No, dziękuję bardzo. Po pierwsze, nie profesorem, a doktorem. Ja nie wiem, czy moi koledzy mówią, że praca jest wspaniała, bo jednak jestem troszkę wymagający. Natomiast faktycznie, drodzy Państwo, no, szukajmy tanich, fajnych, prostych rozwiązań.
Bo przyjazd serwisu weterynaryjnego nic innego nie zrobi w tej sytuacji, jak zmierzy poziom glukozy, ciał ketonowych i zawsze uderzy związkiem glukoplastycznym. Nie zawsze to będzie gliceryna, to będzie propionian sodu lub inne wlewki dożylne. My, drodzy Państwo, możemy to zrobić sami. Zachęcam, żebyśmy robili profilaktykę, bo to, co jest po porodzie, jest profilaktyką ketozy bez dwóch zdań, ale warto, żebyśmy pomyśleli o tym wcześniej, czyli tak jak mówiłem, te minus 3 tygodnie, nie zapasać krowy, etc., etc. Ketoza jest taką subkliniczna, bo kliniczna praktycznie to kończy się zejściem krowy, to takie małe szanse na uratowanie krowy, mówiąc krótko z punktu widzenia praktycznego. Bardziej subkliniczna ketoza nas zajmuje. No to jest zaburzenie, które jest przypisane temu typu bydłu i naszą rolą hodowcy, właścicieli jest czynić profilaktykę, tak jak czynimy profilaktykę hipokalcemii, tak powinniśmy to samo podejść do profilaktyki ketozy czy dwóch zaburzeń, o którym będę mówił następnym razem. Mam, drodzy Państwo, kolejne pytanie. Czy są jakieś szybkie sposoby, testy na badanie krwi pod względem ilości wapnia w organizmie? Czy zostają tylko analizy krwi w laboratoriach? Ja po ocieleniu zdajam siary tyle, ile potrzeba cielakowi, 3-4 litry. Zależy od wielkości cielaka i gęstości sary. Po co doić 10 litrów siary, skoro ciele nie wykorzysta jej, a krowa się odwapni? Nie wiem, skąd pan wie, że się odwapni na pewno. Krowy, które mają predyspozycji do dania dużej ilości siary, są miękkie w doju. No, nie ma naukowej takiej potwierdzenia, być może pan ma takie obserwacje. Dostają dodatkowo wlewki kalcju. Nie pamiętam, żeby jakaś krowa miała u mnie zaleganie poporodowe. Powiem w ten sposób. Mogę tylko panu gratulować. Natomiast zdecydowanie doimy do końca. Tutaj to jest jakiś mit przeszłości. Doimy do końca. Dlaczego? Dlatego, że ma pan rację. Cielakowi potrzeba 3-4 litry, więcej nie potrzeba. Natomiast wymię musi być opróżnione, bo siara, która zostaje w wymieniu, przede wszystkim stymuluje wymię do dużego, znaczy z tym daje duże ciśnienie na zwieracz szczyka i już go rozpycha niepotrzebnie. Jak go rozpycha, siara jest podobnie jak mleko, a nawet lepsza niż mleko, pożywką, więc patogeny bardzo chętnie mogą kolonizować wymię. Mówiąc krótko, z dojeniem do końca siary czynimy fakt, w którym wymię odpoczywa, nie jest przemęczone i nie dajemy szansy do mastitis.
Natomiast pytanie, ja nigdy nie wiem i nie ma takiej możliwości, żeby stwierdzić, że ta krowa na pewno będzie miała zaleganie poporodowe, a ta nie będzie miała. Oczywiście krowa starsza ma większe szanse, więc znowu profilaktyka, a więc jeżeli mamy zalegania, pan pisze, że nie ma, więc nie ma sensu tego robić. Ale tam, gdzie są zalegania poporodowe, sole gorzkie, nie ma dyskusji, a krowę doimy do końca. Niedojenie krowy do końca jest błędem z punktu widzenia przede wszystkim wymienia. Napisał pan, po co doić 10 litrów siary, skoro ciele nie wykorzysta jej, a krowa się odwapni. Nie, proszę pana. To, że nie zdoimy reszty, to nie znaczy, że ona nie została wyprodukowana. Ona została wyprodukowana i jest w wymieniu. Więc ten wapń, o którym pan mówił, już został ściągnięty. Także to jest błędne myślenie. Fajnie, że pan nie ma, gratuluję panu bardzo, ale ten tok myślenia jest kompletnie wadliwy z punktu widzenia fizjologii krowy. Natomiast czy są jakieś szybkie testy? Nie, nie ma takich, ja nie znam. Naprawdę można zawieźć krew spokojnie do laboratorium ludzkiego, do szpitala i to wystarczy. Chociaż ja bardzo Państwa bardziej zachęcam do innego działania, do pobawienia się w mierzenie pH moczu u krów przed porodem. Jeżeli pH moczu jest alkaliczne, ono jest tam 7,5, 8 czy nawet 9, to to są krowy, które mają duże skłonności do hipokalcemii i to są krowy, które wymagają podania soli gorzkiej. Jeżeli krowy przed porodem mają pH 6,5, 6, 6,8, 7,0, to są krowy, które po prostu nie powinny mieć hipokalcemii, bo ich mechanizm jest uruchomiony, bo pH jest krwi na pewno, skoro mocz jest lekko kwaśny, to krew jest na pewno lekko kwaśna. Ja wiem, że trudno zebrać krew, czekać. Są metody położenie dłoni poniżej miejsca, w którym krowa siusia, pocieranie dłonią góra-dół i bardzo często krowa oddaje tym przeciwnikiem cewnikowania koło krowy, bo to po prostu ją boli. Także nie ma szybkich testów, doimy do końca. To, że pan nie ma zalegań, to wcale nie jest związane z tym, że pan do końca nie wydoił, bo siara w wymieniu jest, wapń został już ściągnięty. To taki komentarz z mojej strony. Pani Julio, czy mamy jeszcze coś do odpowiedzenia? Pani Julia kręci swoją piękną główką, że nie. W związku z tym tradycyjnie Państwa żegnam w ten piątkowy wieczór i moją rączką papa. Pamiętacie Państwo, że mówiłem, że ktoś tak kiedyś robił. Jestem bardzo ciekawy, czy ktoś ze słuchaczy naszych lekcji będzie znał nazwisko i imię osoby, która żegnała się na spotkaniach papa, a jeszcze jak powie tytuł programu i czego dotyczył, to w ogóle będę bardzo szczęśliwy. Drodzy Państwo, dobranoc, miłego weekendu, pa pa.